Ci, co mówić jak Basia, cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Jesteście już na wizji, ale jeszcze nie widzę. Czekam, aż się troszkę widzów nazbiera. Miałeś wyciszyć telefon.
To nie mój.
To mój? Nie, twój.
Kurczę.
Drugi.
Nie mam jeszcze widza, to nie będziemy zaczynać. Już będziemy pytać Dach System.
Wyłączyłem go. W ubraniu. Pójdzie szybko. Taka pustka się fajna robi.
W głowie, nie?
Mhm. Cześć, witam wszystkich na naszych live'ach. Mieliśmy, że tak powiem, lekką przerwę, ale już jesteśmy, jak widać. Mam nadzieję, że z nami jesteście, że nas widzicie, że nas dobrze słychać. Proszę lajkujcie, serdujkujcie, no polubiajcie i słuchajcie, co mamy tutaj do powiedzenia. Dziś będziemy rozmawiać o dachach płaskich, które stają się po prostu coraz bardziej popularne. Z nami jest dzisiaj gość specjalny Bartłomiej Siwiec z firmy Galeco, który opowie nam o dachach płaskich. Witam, Bartku.
Cześć, witam wszystkim i dziękuję firmie Dach System za zaproszenie do tego projektu.
Bartku, zanim przejdziemy do kwestii dachów płaskich, proszę opowiedz naszym widzom, no, czym się zajmujesz w firmie Galeco.
Jestem doradcą techniczno-handlowym, jednym z czterech w naszej firmie. Możecie nas spotkać najczęściej na budowach, gdzieś jeździmy, próbujemy naszym klientom doradzić, wybrać odwodnienie do swojego dachu, ale i nie tylko. Od niedawnego czasu także pokrycie blaszane, płaskie, a także membranę EPD. Współpracujemy również, oprócz doradztwa, robimy wyceny i współpracujemy również z biurami projektowymi, stąd mamy świeże informacje o rynku i jakie są trendy w budownictwie.
Rozumiem. To może teraz porozmawiajmy o dachach płaskich, które wymieniłeś. W ostatnich latach mnóstwo osób, albo coraz więcej, no, decyduje się na poszukiwanie materiału na taki dach płaski. Jest coraz więcej widocznych dachów skośnych w połączeniu z dachami płaskimi. Skąd bierze się, że tak powiem, zainteresowanie lub takie realizacje?
Jest to moda. Zmienia się cały czas rynek budownictwa i od kilku lat mamy modę na proste formy w budownictwie. Przechodzimy z tych takich ala dworków, kiedyś bardzo takie tradycyjne były jakieś tam domy z dachami skośnymi, z krużgankami, z kolumnami. W tym momencie coraz bardziej możemy zauważyć proste formy. Najpierw zaczęło się od dachów tak zwanych bezokapowych, takich ala nowoczesnych stodół. Stąd w naszej ofercie od 2013 roku system bezokapowy, czyli system rynien ukrytych. W tym momencie zauważyliśmy, że do tych właśnie ala nowoczesnych stodół, do tych dachów skośnych projektanci projektują jakieś garaże, tarasy, które są najczęściej dachami płaskimi.
Rozumiem.
I brakowało w naszej ofercie właśnie takiego produktu, który by po pierwsze uszczelnił, czyli był hydroizolacją takiego dachu płaskiego, a po drugie odwodnił.
Dobrze, a gdybyś miał wymienić zalety dachu płaskiego, jakie są zalety takiego typu rozwiązania dachu?
Zalet jest bardzo dużo. Przede wszystkim dzięki dachowi płaskiemu uzyskujemy jakąś przestrzeń dodatkową.
Mhm.
Jak wiemy, gdzieś w jakichś terenach podmiejskich klienci mają jakieś mniejsze działki i nie mają gdzie jakby zaadaptować sobie przestrzeń. Na dachu płaskim możemy sobie właśnie taką przestrzeń stworzyć.
Tak.
Możemy sobie zrobić taras, na którym na przykład wypoczniemy, czy rozpalimy grilla. Więc tutaj jest takie, zyskujemy oprócz tego, że gdzieś tam pod spodem sobie schowamy powiedzmy samochód, bo jest to garaż, to możemy sobie, nie wiem, zjeść śniadanie, czy taką przestrzeń zrobić, zaaranżować przestrzeń wypoczynkową. Gdy jeszcze to się zdarza, że jest po prostu dach bez dachu skośnego, czyli cały dom jest dachem płaskim, bardzo łatwo nam jest wtedy też zaadaptować poddasze.
Mhm.
Nie ma też jakichś tam dachów, jakichś skosów, więc mamy całą taką przestrzeń do zaaranżowania.
Tak.
Więc tutaj to jest kolejny plus takiego dachu płaskiego. No i co coraz częściej zauważamy w naszym klimacie, klimat się zmienia, więc mamy coraz więcej jakichś takich zdarzeń atmosferycznych w postaci burz czy trąb powietrznych.
Tak.
Dach skośny jest dużo bardziej na tego typu czynniki atmosferyczne narażony.
Mhm.
Natomiast dach płaski, przez to, że on jakby nie wystaje, najczęściej jest otoczony attyką bądź jest powiedzmy w jakiś sposób tam zbalastowany, nie jest narażony na tego typu czynniki atmosferyczne, więc jest dachem bezpiecznym.
Mówisz o bezpieczeństwie, o wygodzie, o funkcjonalności.
Mhm, tak.
Jak powinien być taki dach płaski, że tak powiem, skonstruowany w sensie warstw, w sensie docieplenia, izolacji?
W Polsce mamy tak naprawdę najczęściej dwa rodzaje dachów płaskich. Jest to dach o układzie tradycyjnym i dach o układzie odwróconym. Dach o układzie tradycyjnym jest to taki, gdzie na strop, czyli najczęściej kładziemy warstwę paroizolacji, potem idzie termoizolacja, a potem idzie hydroizolacja, czyli to już właściwe pokrycie.
Tak?
I taki dach jest najbardziej popularny w naszym klimacie. Zdarzają też się również dachy odwrócone.
Odwrócone z tego względu, że pierwszą warstwą jakby na tym dachu płaskim jest hydroizolacja, potem dopiero jest układana termoizolacja i na to najczęściej jest jakaś geowłóknina i tam powiedzmy możemy wysypać substrat w postaci jakiegoś żwirku, kamyczku. Możemy też tam sobie zaaranżować jakiś dach zielony, czyli może być tam jakaś roślinność, czyli trawa, nawet drzewa, cokolwiek tam sobie już inwestor wymyśli. Tutaj warunkiem jest, że w tym dachu odwróconym to, żebyśmy mieli dobrą termoizolację, twardą, najczęściej w postaci XPS-u, z tego względu, że XPS jest jakby odporny na przenikanie tej wody i na starzenie się biologiczne materiału. No i też jest twardą termoizolacją, po której będziemy później mogli troszkę gdzieś tam chodzić. No i ważna jest w tym dachu odwróconym również taka warstwa separacyjna w postaci geowłókniny, która jakby to wszystko, co przecieka z góry, chroni, żeby nam nie zasypało czy nie zalało tego, nie zatkało wpustu i odwodnienia, które jest poniżej tych warstw.
Rozumiem.
Mhm.
Mówimy dach płaski, mówimy o przenikaniu wody, o geowłókninie.
Mhm. Tak.
No dach płaski mi się kojarzy z płaską powierzchnią. Jak więc na takiej powierzchni rozwiązać odwodnienie? No dachy skośne, jasna sprawa.
Tak, jasne.
Jest pochył, jest rynna. Natomiast jak to zrobić na dachu płaskim? Jeszcze zważywszy na to, że są u nas różne, że tak powiem, no, temperatury, jak uniknąć, że tak powiem, nieprzyjemności na przykład w zimie?
Dach płaski najczęściej nie jest idealnie płaski. Zawsze gdzieś tam są projektowane jakieś minimalne spadki. Definicja dachu płaskiego jest taka, że jest to dach o nachyleniu do 10%. Zazwyczaj jest to jedynie tam kilka procent, 2-3, co już pozwala swobodnie tej wodzie odpłynąć. I odwodnienie takiego dachu płaskiego robimy za pomocą tak zwanych wpustów dachowych, których tutaj mamy kilka i przywiozłem ze sobą, żeby je pokazać.
Tak.
Tutaj mamy wpust powierzchniowy, który jest wpustem bardzo wydajnym. On, jak tutaj możemy też zauważyć jego montaż, odbiera wodę jakby z całej powierzchni dachu. I jeden taki wpust dachowy może odwodnić powierzchnię dachu około 200 m2, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oprócz wpustów powierzchniowych mamy również wpusty tak zwane attykowe kątowe, które my tutaj mamy takie zastosowanie.
Mhm. No jest tutaj.
Jest to wpust mniej wydajny i zazwyczaj na dachu płaskim Pełni on funkcję takiego wpustu awaryjnego. Z tego względu, że na dachu płaskim powinno być, oprócz wpustu głównego, który będzie odbierał tą wodę, powinien znajdować się przynajmniej jeden wpust awaryjny. Z tego względu, że gdyby coś się nam z tym wpustem stało i woda nam się zacznie spiętrzać, to ten wpust attykowy zacznie tą wodę wyrzucać. Jest to bardzo ważne z tego względu, że gdyby nam się spiętrzyło na tym waży. 1 cm wody na metr kwadratowy dachu płaskiego waży około 100 kg. Więc to jest bardzo naprawdę duże obciążenie dla dachu, więc należy tak te dachy konstruować, żeby jak najszybciej tej wody z dachu płaskiego się jakby pozbywać. Bardzo ważnym jeszcze elementem w doborze wpustów jest to, że należy pamiętać o dobraniu odpowiedniego kołnierzu do wpustu dachowego.
Tak?
Z tego względu, żeby po prostu zgrało nam się to z hydroizolacją, którą na tym dachu płaskim posiadamy. Wyróżniamy w Polsce najczęściej są to trzy materiały. Najczęściej jest to papa, więc wtedy trzeba będzie dobierać kołnierz z wpustem papowym. Tutaj właśnie taki mamy kołnierz bitumiczny. Jeżeli będzie to membrana PVC, to wtedy kołnierz z membraną PVC. Jeżeli będzie to membrana EPDM, którą tutaj widzimy, powinien być to wpust z kołnierzem EPDM. Gdy nie jesteśmy jakby pewni, jakie będziemy mieli jeszcze pokrycie, są tak zwane jeszcze wpusty uniwersalne, skręcane, które możemy po prostu, wykonawca na budowie może sobie sam taki kołnierz jakby zrobić i skręcić, który jest również w 100% szczelny. Mówiłeś również o zamarzaniu wody na dachu płaskim. Posiadamy jeszcze do naszego klimatu wpusty tak zwane ogrzewane. I ten wpust jest właśnie też takim przykładem takiego wpustu ogrzewanego. Tutaj wystaje z jego jakby korpusu taki kabelek. W jego korpusie, który jest dość gruby, bo jest z pienionego poliuretanu, jest zatopiony przewód grzewczy samoregulujący, który w mroźne dni po prostu nam się załącza i jakby chroni misę wpustu, żeby nam się tutaj coś nie zamarzło i nie zatkało.
Tak.
Tak jak już wspomniałem, jest to przewód samoregulujący, więc wystarczy podłączyć go tak naprawdę do zwykłej takiej sieci domowej i pozostawić go w prądzie. On ma po prostu, sam się nam będzie włączał i sam się wyłączał, ma tam odpowiednie czujniki, które na to pozwalają.
Dobrze, jeszcze wspominałeś o tym wpuście tak zwanym awaryjnym, ale jak odprowadzić wodę na zewnątrz?
Mhm. Tak.
Bo domyślam się, że to, co powiem, nie wylatuje bezpośrednio na ścianę, tylko na pewno macie coś tutaj do zaoferowania.
Oczywiście. Dokładnie. Mamy taką kształtkę, którą widać tutaj z boku. Jest to kształtka zwana adapterem. Jak widzicie, wpust dachowy on ma wyjście na rurę okrągłą, więc nasz ten też adapter z jednej strony Ma wyjście na rurę okrągłą.
Tak?
W środku jest tak zwana uszczelka trapera wargowa, która jakby nie pozwala po połączeniu z rurą wpustu na jakiekolwiek przecieki. Z dołu ten wpust już przechodzi w rurę kwadratową, bo jak wiemy, dachy płaskie są zazwyczaj gdzieś takimi, tak jak mówiłem, prostymi bryłami, więc żeby to prosto bryły zachować, uznaliśmy, że najbardziej estetycznie jest do tego podłączyć rurę kwadratową, dlatego tutaj mamy taki przykład połączenia z rurą kwadratową stalową, ale możemy także zastosować rurę prostokątną z PCV, która już jest przystosowana do ukrywania takiej rury w elewacji.
Mhm.
Jest to rura od naszego systemu bezokopowego, przebadana, bezpieczna i przystosowana właśnie do bezpiecznego ukrywania w elewacji i wtedy już całkowicie mamy tą prostą bryłę budynku jakby zachowaną.
Mhm. Czyli wszystko jest szczelne, wszystko jest kompatybilne z jednego systemu.
Dokładnie.
Wspomniałeś przedtem o EPDM-ie.
Mhm.
Mnie najczęściej kojarzy się dach płaski z papą, czyli z papowaniem. Natomiast tutaj widzę, jest wyłożone tą folią EPDM.
Tak.
Dlaczego i dlaczego ten materiał?
Jest to nowe i nowoczesne pokrycie. Mam tutaj jego kawałek. Po pierwsze jest to pokrycie bardzo wydajne. Papa po jakimś czasie, ona nie jest odporna do końca na promieniowanie UV, więc gdzieś tam ten materiał się starzeje, trzeba go konserwować.
Mhm.
EPDM jest pokryciem w 100% odporny na UV. Jego wytrzymałość jest bardzo duża, szacowana na około 50 lat. Jest on też materiałem lekkim, bardzo rozciągliwym. Jest tutaj na jakieś jego przebicie czy jakieś jego uszkodzenie jest to bardzo, bardzo minimalne jest prawdopodobieństwo. Poza tym bardzo łatwo się go też układa. Jest to system klejony. Do takiego dachu płaskiego po prostu przykleja się ten EPDM za pomocą takiego kleju butylowego. I to jest naprawdę bardzo szczelne połączenie i bardzo, bardzo proste w wykonaniu. Także ten materiał jest naprawdę bardzo nowoczesny i przyszłościowy.
No super. No to w zasadzie chyba nie mam więcej pytań, chyba że Wy macie pytania, to prosimy o pytania no, pod live'em w komentarzach.
Mhm.
Bartku, dziękuję Ci, że w imieniu naszym i naszych widzów przybliżyłeś problem lub tematykę dachów płaskich. Jeżeli ktoś z Was chciałby się po prostu więcej dowiedzieć na temat dachu płaskiego, zapraszamy do naszych oddziałów w Krośnie, w Rzeszowie i w Jarosławiu. Chętnie pomożemy, chętnie odpowiemy. Dobierzemy też ekipy no, wykonawcze lub zaproponujemy jakiegoś wykonawcę. Więc zapraszam.
Ja również dziękuję firmie Dach System za zaproszenie do tego projektu. Jak widzicie Państwo, są to fachowcy, więc zapraszam do zakupu w firmie Dach System.
Dziękuję wszystkim, że byliście z nami. O następnym live'ie będziemy Was informować na naszym fanpage'u. Zdradzę jedynie, że to będzie wyjątkowy live, dlatego już zapraszam. Natomiast w nawiązaniu do najbliższej niedzieli jest taki wniosek, mi się tutaj w tej chwili nasunął, że pod dachem płaskim, dobrze zrobionym, ani nie dudni, ani nie trzeszczy. Dziękuję.